Siema, witam w kolejnym odcinku i stwierdziłem, że Getting Over It poszło mi się łatwo. Więc postanowiłem, że to będzie dobry pomysł i przekonamy się za chwilę, jak bardzo się myliłem w tej kwestii. Chwila, czy ta gra ma w ogóle ustawienia? Okej, ta gra ma ustawienia, dawaj lepszą grafikę. Okej. Dobra. Ja pierdzielę, jak się tym steruje? Okej, to jest... A pull up to mogę się, well, pull upnąć. Cudownie. To będzie ciężkie. Okej. Dobrze. I teraz tak, sprawa jest taka. Sprawa jest taka, że te zielone skały są śliskie. Dlatego na ich pomoc nie ma co liczyć. Się będzie obracać. Widziałem tylko fragment rozgrywki. Dlatego sam ten początek ogarniam. Dobrze. Kontrolki są łatwiejsze do ogarnięcia na początek niż w Getting Over It. W Getting Over It na początku w ogóle nie miałem pojęcia, co się dzieje. Tutaj jestem w stanie robić cokolwiek. Więc taki jest przynajmniej plus. I się zaczyna. <laughs> Przynajmniej taki jest plus. Ale jak da się... Ale trzeba będzie później skoki robić. Więc dobrze by było się tego nauczyć teraz. Dopóki nie mam do stracenia absolutnie całego progresu w momencie, kiedy tego nie zrobię poprawnie. Okej, bo tego się można chwycić. Tak by the way. I teraz. Gdzie powinienem iść? Nie sądzę, aby było... Czy to jest łapable? Okej, to jest łapable. Jak bardzo tam do góry można iść? Ja chcę wiedzieć. Jak bardzo mogę iść tam do góry?
Jak się iść tam do góry? Dobra, nieważne. Dobra. Ja mówię, ja się chcę nauczyć skakać teraz, zanim będzie źle. Dobra. To nie jest aż takie ciężkie, znaczy będzie turbo ciężkie. Jakby taka podstawowa kontrola postaci idzie znacznie prościej niż w Getting Over It. W Getting Over It na początku nie miałem w ogóle pojęcia, co się dzieje. Tutaj jest troszkę łatwiej. Wejdźmy sobie teraz tutaj na górę i spróbujmy zobaczyć. Okej, chwila, to nie jest łapable. Góra tego dziadostwa jest łapable. Okej. Okej, tak bym musiał zejść tutaj na dół. Cudownie. A jego <laughs> tutaj trzeba cały czas trzymać myszkę. Okej. To drzewo też jest łapable. Cały czas trzymać myszkę i to nie będzie. Naprawdę bolek prosty. I ja mam tam iść? Okej, złap się może za górę tej skały. Jak ja mam to zrobić? To się tak grzecznie zapytam. Łap się czegoś. Okej, tych zielonych skał też w jakimś stopniu da się... Dobra, chwila, ja to próbuję zrobić za szybko. Spokojnie. Ja to robię. A mi ciężko jest wyfigurautować, którą ręką się... Która ręka aktualnie? Ręka jest która?
Na pewno powinienem tam iść. Nie ma nic po tej stronie. Okej, chwila. Bo to drzewo jest łapable. To drzewo nie jest łapable. To jest początek gry. To jest sam początek gry, a ja już nie daję sobie rady. Jesteśmy znowu tu. Okej, powrót w to miejsce nie zajął nam zbyt wiele czasu. Okej. Udało nam się. Plus jest taki, że klawiszami Q oraz R również mogę się trzymać. Więc to z pewnością mi ułatwi robotę, jak będę chciał na chwilę puścić myszkę. Trzymanie myszki cały czas jest męczące po pewnym czasie. Okej. Co tu jest łapable? Czy te drzewa są łapable? Wydają się być. Teraz czy jest jakiś sposób na łatwe sprawdzenie, czy ja się czegoś złapałem już actually, czy tak nie do końca? Tędy mam iść, spoko. Okej, stawiam. Idziemy dalej. Wiem, że w tej grze są... To jest to miejsce. Wiem, że w tej grze są swego rodzaju checkpointy. Niestety to nie był jeden z nich. Właściwie tak sobie myślę, jakbym chciał się zrobić przerwę od tej gry, no bo nie przejdę całej gry on one go, tak? To jak ja actually mogę... Dobra, chwila. Łap się tu. Okej, that way.
Okay. Nie skaczmy tam, gdzie nie trzeba. I może w tym skoku też warto by było nie tylko w bok, ale też w górę. Tak ja myślę. Ja szybko idzie ogarnąć te kontrolki na takim podstawowym poziomie. I znowu jesteśmy tutaj. No tym razem się udało dużo szybciej. Jak w Getting Over It. Na początku Devil's Chimney zajmuje ci pół godziny, a potem robisz to w pół sekundy. Później są ludzie, co przechodzą tę grę poniżej minuty. To <laughs> będzie wymagać trochę prób. Próbuję się odbić, znaczy wyskoczyć z tamtego wyższego punktu. Ja szybko. Próbuję to robić ja szybko i robię durne błędy. Chcę to speedrunować. Speedrunuję to. Tak, speedrunuję tę grę. Mistrzem speedrunowania tej gry. Okej, te krzaki są actually bardzo łapable. Okej, chwila. Złap się. Tak. Byś nie spadł. Z jakiegoś durnego powodu. Ciekawe, który punkt w tej grze będzie odpowiednikiem pomarańczowego wzgórza. Pewnie właśnie tamten skok. Nie, to jest odpowiednik Devil's Chimney. Tak myślę. Jest odpowiednik Devil's Chimney. Już mnie ręka boli od trzymania tej myszki cały czas. Tutaj teraz skaczemy, skok biały. Spróbujmy teraz z tego najwyższego punktu. Stąd. I bym tak zrobił. O, tutaj jakbym się puścił, to by było dobrze. Tak myślę. Znaczy, jakby się ktoś zastanawiał, to ten film nagrywam jeszcze w trakcie, kiedy kanał ma długą przerwę od filmu. Więc z mojej perspektywy ten film z Beat Sabera nie został jeszcze wrzucony. Nie wiem, czemu wam to mówię. Nie wiem, jaki to ma związek z tą grą, ale po prostu jakby ktoś z was się zastanawiał. Teraz to mi się udało.
Pokaż mi, jak to działa. Poćwiczmy tu. Poćwiczmy tutaj te skoki. Stąd poskaczmy. Czy na przykład takie rozbujanie się byłoby dobrym pomysłem? Jak tak zrobić 360, to nie do końca będę w stanie się chwycić. Na przykład zrobienie czegoś takiego jest dobre. Tak jak ja to próbuję zrobić, to to chyba jest najgorszy sposób, mam wrażenie. To definitywnie trzeba się najpierw... Nie no, spróbujmy. Tak, wróćmy się w tamto miejsce. Yeti Court jest lepszy, bo tam przynajmniej twórca towarzyszy nam w trakcie podróży. A tutaj nie masz, że stworzyłem grę i masz radź sobie sam. Niech nie zabraknie ci ciekawości. Nie robimy takich rzeczy. Nie wiem, z którego punktu jest najlepiej wyskoczyć. Myślę, że z tego najniższego, bo jest najbardziej wysunięty. Jak spróbuję wyskoczyć stąd... Prawie. Spróbowałbym z wyższego. I z tego pomiędzy. Okej, ja jestem w stanie to oczywiście naprawdę mocno się pierszanić. Gdyby on się nie obracał, to by było to łatwiejsze z pewnością. No i spróbujmy z najwyższego. Spróbujmy z najwyższego, ale naprawdę się odchylić. Gdzie mam teraz iść? Szczerze? Łap się tu mocniej. To jest odpowiednik pomarańczowego wzgórza. Mam wrażenie. Pik. Ta? To bombowo.
Bombastycznie. Muszę jeszcze się nauczyć, że jak spadam, to muszę obie ręce po prostu trzymać się. Ja tutaj po prostu liczę na łaskę Bożą, że on się człowiek złapie. Muszę trochę pomóc się złapać. Okej, tam chyba jest ten checkpoint pierwszy. Tak. Dobrze. Here we go again. Ja szybko się chciałem już dostać do tego. A, tak, skoro mamy więcej doświadczenia w tej grze, jak bardzo dałoby się... Nie dałoby się, dobra. Nieważne. Okej, tutaj dźwięki bardzo mocno podpowiadają, czy udało się złapać, czy nie. Tak, ja wyskoczyłem tutaj z góry. Samej góry. And here we go again. Ja pierdzielę. Potrzebuję przerwy. No not really. Wracaj tam. Byłem tam już. Ja musiałem się tak śpieszyć, nawet nie wiedząc, gdzie mam iść. Weźmy znowu tutaj. No już chwytał. Okej. Tak powoli. Nie ma co się śpieszyć. Nie ma co się śpieszyć. Tak skupmy się. Dowiedzmy się najpierw, gdzie mamy iść. Tutaj. Tutaj.
Jesteśmy. Dobrze. Jak bardzo mogę teraz wyjść z gry? Czy teraz jak włączę grę? Tak, będę z powrotem tutaj. Okej. No więc to był pierwszy odcinek z ciężkiej gry o wspinaczce. Nagrywałem to 40 minut, nie wiem, ile z tego wyszło faktycznie materiału. Więc dzięki za oglądanie i na razie. Da się pomachać, kinda. Tak jakby. O, złapać wodę.